Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie w siódmym odcinku z serii Toronto City Skylines, albo City Skylines Toronto. Dzisiaj to będzie timelapse, ale po prostu się przywitam, jeżeli będą jakieś achievementy będziemy mieli, no to też oczywiście będę odpalać na chwilę. Dzisiaj tą oto strefę, czyli Bobrowice, jak i Koreczków, zamieniamy w budynki wielkie, o no, wysokim zagęszczeniu po prostu. Więc zapraszam już do Was do materiału, gdzie to po prostu będzie cały timelapse z tego, jak zmieniamy. Jeszcze dzisiaj nie będziemy się zajmowali tą oto dzielnicą, dopiero zajmiemy się w przyszłości. A teraz zapraszam Was już na timelapse.
Teraz przerwę, dlatego, bo mamy nareszcie wyższy poziom obszaru przemysłowego. A, ja teraz do mnie doszło, dlaczego tak zwlekaliśmy z tym, bo zapomniałem zbudować fabryki mebli. I to przez to tak długo nie mogliśmy wbić tych 350 pracowników. No ale teraz mi się przypomniało na temat tego. To więc na pewno zbudujemy teraz sobie, co nie, tą fabrykę mebli. A te tutaj nowe budynki, czyli średnią uprawnię drzew leśną, baraki, jak i dużą składnicę drewna zbudujemy kiedy indziej, ale właśnie tutaj sobie zrobimy taką drogę trochę pod kątem, żeby ona pójdzie sobie jakoś tak dotąd, gdzie na koniec, bo to jest, ona tak stoi, ta fabryka. Zbudujemy sobie fabrykę mebli. Dokładnie tak. Natomiast dojazd zrobimy sobie taką ulicą jednak, żeby było szybciej. To więc mamy już nową fabrykę mebli, którą powinniśmy już postawić dawno temu. Może byśmy otoczyli sobie jakąś tak tą fabrykę. Żebyśmy zrobili o tak, tak, tak. I tu tak sobie połączymy. Lub jeszcze lepszym sposobem byłoby to, żeby po prostu to trochę dalej postawić. O tak. I teraz tutaj po prostu zrobimy sobie taką drogę. Tak jest. Więc coś takiego zrobimy. Teraz jeszcze tylko wodę do tego podłączyć. W miarę jakoś równo z drogą. A my przechodzimy dalej do timelapse'u. Zapraszam.
I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken.
My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Muszę niestety już rozpocząć trochę budowanie tej dzielnicy, ponieważ potrzebuję biurowców, więc również pierwsze biurowce będą już w tym odcinku. Chciałem to robić w kolejnym, ale niestety się nie uda, ponieważ mam zbyt wielkie na te rzeczy zapotrzebowanie. Więc zbudujemy to już w tym odcinku. No ale jak widzimy, już pierwsza połowa Bobrowic już jest w wielkich budynkach, więc bierzemy się za drugą, później jeszcze ta strona i Koreczków, bo Park Ostrobramski ustaliliśmy, że na razie nie przebudowujemy, jak już to kiedyś zostanie przebudowany. Zobaczymy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and Twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh.
Właśnie zrobiliśmy 16 tysięcy mieszkańców, kiedy robimy tutaj ścieżki w tej oto dzielnicy takiej. Tak by co, nie martwcie się, to będzie dzielnica tylko taka tylko handlowa i tak dalej, bo po prostu mamy problemy z tym, że jest handel teraz potrzebny i musimy zbudować trochę tych miejsc. Więc taką dzielnicę zrobiliśmy. Sobie może poprawimy jeszcze sobie na takie o. Niech będą takie oto ścieżki ładne. A teraz zapraszam dalej do timelapse.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Za chwilę, moi drodzy, już Bobrowice Górne zostaną rozbudowane do końca. Natomiast moim zdaniem Bobrowice Dolne zrobimy kiedy indziej. No ale to jeszcze zobaczymy oczywiście, jak tam wygląda stan edukacji, bo to jest ważne. Dokładnie, mamy już za mało. To więc tutaj sobie zbudujemy dwie. Tu jeszcze szkołę średnią, jedną tu. I jeszcze jedną sobie tutaj może w Koreczkowie gdzieś zbudujemy. Może okej, tutaj. Widzę, że jeszcze mamy za mało miejsca. No to tutaj sobie zbudujemy jeszcze jedną. I może gdzieś jeszcze jedną zbudujmy. A niech mają. O, tutaj na Ursynowie. O. No i teraz dobrze wygląda z edukacją. Z przemysłem trochę gorzej, przez to, że tak rozbudowaliśmy to miasto. To zbudujemy sobie w takim razie tutaj. No i to pewnie ta dzielnica, pierwsze co to będzie dzielnica biurowa. Ale to w następnym odcinku. To więc dokończmy robić już Bobrowice Górne i zakończymy ten odcinek. No to w sumie mówiąc już, mamy to już zrobione. Ale poczekajmy, aż się do końca wybudują. Tak samo tutaj zrobiłem sobie takie już drogi, bo jako że to miasto się aż tak rozbudowało, to może zabraknąć miejsca na nasz przemysł, a go musimy jeszcze rozbudować trochę. Więc sobie już zrobiłem trochę miejsca. No ale tak to już pewnie niedługo zakończymy ten odcinek, bo zrobiliśmy to, co chcieliśmy.
Wygląda to już naprawdę niesamowicie. A Bobrowice Dolne zrobimy sobie z czasem. Jakiś to jeszcze zrobimy jednego timelapsa. Może 9., 10. odcinek, albo jakiś dodatkowy zrobimy. No ale tak, w sumie to mamy już to zrobione. Jak możemy zobaczyć, coraz bardziej zabudowują to miejsce. Całe Bobrowice Górne już zostały zrobione. Właśnie też tutaj zmieniłem to, że to są Bobrowice Dolne, to Bobrowice Górne. No bo pewnie jakoś tak się co nie stworzyło to miasto, patrząc w taką stronę. Ale my patrzymy może o tak. Taki zmysł będziemy mieli. O rety. My mamy co nie już te ścieki nowe. Tak, to w następnym odcinku już zainwestujemy w to. No bo to, co się dzieje na tej... Och, na tej rzece, to jest okropne po prostu. Więc już niedługo tego nie będzie, ale po prostu w tym odcinku nie chcę tego robić, bo ten odcinek to miał być timelapse, nic więcej po prostu. A i także musiałam dorobić kolejną tej dzielnicę, którą nazwiemy sobie w kolejnym odcinku, a na pewno to nie będzie Ursynów, więc Ursynów może się z tym miejscem tutaj pożegnać. A jakoś to niech to rondo należy do nich, ale nie, nic więcej, a do Parku Ostrobramskiego to. No i ładnie. No więc tak, powiedzmy, że to już się zbudowało. W następnym odcinku to się dokończy budować. Życzę wam miłego dnia, papa, no i cześć.